W celu porównania mocy kwasów należy jednym kwasem próbować działać na sól drugiego. Jeżeli działając pierwszym kwasem na sól drugiego powodujemy, że ten pierwszy kwas wypycha drugi z soli, to mówimy, że ten, którym działaliśmy na sól drugiego, jest mocniejszy. Spróbujmy sprawdzić, czy kwas octowy, czyli etanowy, jest mocniejszy od kwasu węglowego. Mam tutaj biały proszek, to sól kwasu węglowego, czyli węglan sodu, który wprowadzę do butelki. Wsypuję węglan sodu do butelki i dodam do butelki kwas octowy celem porównania mocy kwasu węglowego i octowego. Dodaję kwas octowy i zamykam butelkę. Gaz zwiększył ciśnienie. Zwróćcie uwagę na intensywne pienienie zawartości i oczywiście na wzrost ciśnienia wewnątrz słoika, skutkiem czego oczywiście korek z butelki wyskoczył. Widać wyraźnie, że działając kwasem octowym na sól kwasu węglowego, zaobserwowaliśmy, że kwas octowy wypchnął kwas węglowy z jego soli. Oznaczało to, że kwas octowy jest kwasem mocniejszym od kwasu węglowego. Produktem reakcji, który znajduje się w butelce, jest octan sodu, a dokładniej jego roztwór wodny i oczywiście kwas węglowy, który natychmiast rozpadł się na dwutlenek węgla i wodę. I to właśnie dwutlenek węgla, zwiększając ciśnienie wewnątrz butelki, wypychał korek, którym zamknąłem pojemnik. Ciekawe jest również i to, że moglibyśmy łatwo w ten sam sposób udowodnić, że kwas siarkowy sześć jest kwasem z kolei mocniejszym od kwasu octowego. Popatrzcie, jeżeli do probówki wprowadzę sól kwasu octowego, czyli octan sodu, tutaj mam stałą krystaliczną substancję, czyli octan sodu, wsypuję nieco tej substancji do probówki i do naczynia dodaję kwas siarkowy sześć i zawartość podgrzeję, to po ogrzaniu probówki do wrzenia mogę łatwo przekonać się, że tym razem kwas siarkowy wypycha kwas octowy z jego soli. Wąchając Delikatnie zawartość probówki wyczuwam charakterystyczny zapach octu. Oznacza to, że kwas siarkowy sześć, podobnie jak kwas octowy, wypycha słabszy kwas z jego soli. A więc kwas siarkowy jest mocniejszy niż octowy. Przeprowadzone doświadczenie pozwala uszeregować trzy badane kwasy według rosnącej mocy. Najsłabszy spośród badanych kwasów był nietrwały kwas węglowy. Mocniejszym był kwas octowy. I najmocniejszym jest rzecz jasna kwas siarkowy. Nie trudno domyślić się, że działając kwasem siarkowym na sól kwasu węglowego obserwowalibyśmy analogiczny efekt, jaki zaobserwowaliście na początku, czyli gdybym dodał do naczynia węglan sodu i całość zalał kwasem siarkowym i zamknął korkiem, korek również by wyskoczył.